Program Pfeifer Db 682 służy do obliczania połączeń wykonanych przy użyciu kotew DB firmy Pfeifer do trwałych zamocowań. Jak widzimy, program uruchamia się automatycznie w wersji niemieckojęzycznej. A więc chcąc zmienić język programu, klikamy na ikonkę z flagą danego państwa, rozwijamy pasek i włączamy język, który nas interesuje, w tym wypadku język polski. Warto zaznaczyć, że niniejszy film dotyczy obsługi programu w wersji 2.0. Informacja o wersji podana jest w górnym pasku przy opisie programu. Możemy również kliknąć ikonkę z literką I. W tym przypadku widzimy, że jest to wersja Db 682 2.0. W przypadku ściągnięcia lub posiadania wersji niższej zaleca się uaktualnienie do wersji wyższej przy użyciu ikonki aktualizacji i pobrania nowej wersji. Na początku kilka informacji dotyczących kotew DB. Zakres zastosowań kotew DB jest bardzo szeroki. Kotwy służą m.in. do zamocowań marek mocujących do betonu, zamocowań poręczy, balustrad i podestów montażowych, zamocowań konstrukcji wsporczych, zakotwienia maszyn czy realizacji połączeń między elementami betonowymi oraz inne. Stosuje się je głównie do przejmowania obciążeń statycznych. Kotwy DB składają się z tulei stalowej ze specjalnej jakości stali węglowej z gwintem wewnętrznym. Rura, czyli tuleja, może być ocynkowana lub wykonana ze stali nierdzewnej. Tuleja stalowa jest sprasowana z prętem zbrojeniowym ze stali BST 500S. Pręt na końcu jest spęczniony lub zakończony falą. Program do obliczeń kotew DB daje nam możliwość obliczania różnych przypadków zamocowań. Pracę w programie należy rozpocząć, wpisując dane projektu. Rozwijamy zakładkę Dane projektu i wpisujemy nazwę projektu, którego dotyczyć będą poniższe i dalsze obliczenia. Wpisujemy na przykład Galeria Śródmieście w Łodzi. Poniżej możemy wprowadzić nazwę elementu konstrukcyjnego, którego dotyczyć będą obliczenia. Na przykład konstrukcja wsporcza w poziomie plus 14,00. Poniżej nazwy elementu konstrukcyjnego mamy miejsce, aby wprowadzić jakieś dodatkowe uwagi albo komentarze. Może być to na przykład informacja, że są to obliczenia wstępne albo analiza wytrzymałości marek. W tym przypadku nie ma żadnych uwag do projektu. Następnie przechodzimy do paska głównego programu, w którym w zakładce Wymiary plus obciążenia mamy po kolei widoczne wszystkie przypadki obliczeniowe, których obliczenia możemy dokonać w tym programie. Widzimy tutaj przypadek pierwszy, czyli obliczenie pojedynczej kotwy DB bez blachy kotwiącej. Przypadek drugi, obliczenie pojedynczej kotwy z blachą kotwiącą. Przypadek trzeci, czyli obliczenie blachy z dwoma kotwami DB.
Przypadek czwarty. Obliczenie płyty kotwiącej z grupą trzech kotew DB. Przypadek piąty, czyli obliczenie blachy kotwiącej z grupą czterech kotew DB. Ostatni przypadek. Obliczenie blachy kotwiącej z sześcioma kotwami DB. W naszym przykładzie wybieramy dość częsty przypadek połączenia przy użyciu czterech kotew DB. Zaznaczamy wybrany wariant. Pojawia nam się na ekranie głównym przypadek, który wybraliśmy. Następnie przechodzimy do wpisywania wymiarów blachy kotwiącej. Załóżmy, że w naszym przypadku będzie to blacha o wymiarach 300 na 300 mm. Następnie ustalamy rozstaw kotew DB dla tej płyty kotwiącej. Więc załóżmy, że rozstaw kotew będzie wynosił 200 na 200 mm. Należy zauważyć, że po zwinięciu okna rodzaj kotwy program automatycznie dobiera najniższą kotew DB, czyli o średnicy RD12. Wartość 70 podświetliła się w tym momencie na czerwono. Dla średnicy RD12 rozstaw 70 jest rozstawem za małym, więc zmieniamy. Dla naszego przypadku będzie to rozstaw 200 na 200. Brak koloru czerwonego oznacza, że wpisana wartość rozstawu kotew jest prawidłowa. Następnie określamy grubość podłoża, w którym mocowana jest blacha kotwiąca z kotwami DB. W naszym przypadku będzie to grubość 240 mm. Kolejny przycisk umożliwia nam obrócenie blachy kotwiącej o wielokrotność kąta 90 stopni. Istnieje możliwość wprowadzenia krawędzi bezpośrednio na ekranie głównym za pomocą czterech przycisków z poziomego paska menu. Pierwszy przycisk pozwala nam na wprowadzenie lewej krawędzi betonu. Klikając na ten przycisk widzimy, że na ekranie głównym pojawia się krawędź elementu żelbetowego. Następny przycisk umożliwia nam wprowadzenie krawędzi prawej elementu żelbetowego. Kolejne przyciski umożliwiają nam wprowadzenie dolnej krawędzi elementu żelbetowego i górnej krawędzi podłoża betonowego. W naszym przypadku załóżmy, że zmodelujemy krawędź dolną i krawędź lewą. Kliknięcie lewym lub prawym klawiszem myszy powoduje, że krawędź tą likwidujemy. Po wprowadzeniu krawędzi możemy dodatkowo określić odległość rzędów kotew od krawędzi elementu betonowego. Załóżmy, że w naszym zadaniu odległość kotew od dolnej krawędzi podłoża będzie wynosiła 250 mm. Odległość kotew od lewej krawędzi zmieńmy na wartość 150 mm. Kolejna i ostatnia już funkcja w zakładce Wymiary i obciążenia daje nam możliwość wprowadzenia obciążeń działających na płytę. W prawym górnym rogu znajdziemy okno, które informuje nas o tym, że wprowadzamy obciążenia stałe i obciążenia zmienne oraz oznaczenia kolorów strzałek odpowiadającym danym obciążeniom. Widzimy również informację o tym, że siły przyłożone są w środku płyty kotwiącej. Poniżej również podane są jednostki, w których wprowadzamy obciążenia. Program umożliwia nam wprowadzenie od razu obciążeń obliczeniowych lub obciążeń charakterystycznych z podziałem na obciążenia stałe i zmienne. Wciśnięcie przycisku powoduje zmianę rodzaju wprowadzonych obciążeń.
W tym momencie możemy wprowadzić obciążenia obliczeniowe, co pokazuje grot ciemnoniebieski sił. Kliknięcie przycisku jeszcze raz powoduje, że możemy przejść do wprowadzenia obciążeń charakterystycznych. Obciążenia charakterystyczne podzielone są na dwie grupy. Pierwsza – obciążenia charakterystyczne stałe oznaczone grotami sił w kolorze ciemnoniebieskim. Grupa druga – obciążenia charakterystyczne zmienne oznaczone kolorem jasnoniebieskim. Załóżmy, że w naszym przykładzie wprowadzać będziemy obciążenia charakterystyczne. Zanim przejdziemy do określenia sił działających na płytę kotwiącą, należy zaznaczyć, że współczynniki obciążeń w programie przyjmowane są według norm europejskich. Zgodnie z tym współczynnik obciążenia dla obciążeń stałych wynosi 1,35, a współczynnik obciążenia dla obciążeń zmiennych wynosi 1,50. Należy również zaznaczyć, że program nie rozpoznaje wartości ujemnych obciążeń. W zamian program umożliwia nam zmianę kierunku działania siły. Możemy to uczynić, klikając na grot siły. Zwróćmy uwagę, że moment kręcący w prawą stronę po kliknięciu w grot przyciskiem myszy zmienia swój kierunek. Również w przypadku sił poprzecznych kliknięcie grotu powoduje zmianę kierunku działania siły. Tak więc nie ma konieczności wpisywania wartości ujemnych obciążeń. Tak jak wcześniej założyliśmy, w naszym przykładzie wprowadzać będziemy obciążenia charakterystyczne działające na płytę kotwiącą. Zakładamy, że moment skręcający płytę zarówno stały, jak i zmienny wynosi 0. Następnie wprowadzamy siłę podłużną rozciągającą. Zakładamy, że część stała siły podłużnej wynosi 3 kN, natomiast część zmienna 2 kN. Następnie wprowadzamy obciążenia poprzeczne działające w kierunku pionowym. Część stała obciążenia charakterystycznego wynosi 3,5 kN. Natomiast część zmienna wynosi 2 kN. Zakładamy, że moment kręcący wzdłuż osi wynosi 0 dla części stałej oraz 0 dla części zmiennej. Następnie przechodzimy do obciążeń, które działają w drugim kierunku. Zakładamy, że siła poprzeczna wynosi 0. Moment zginający od obciążeń stałych wynosi 2,5 kN. Natomiast wartość momentu od obciążeń zmiennych wynosi 1,5 kN. Należy zwrócić uwagę, aby prawidłowo oznaczyć kierunki działań momentów. W tym przypadku widzimy, że moment od obciążeń stałych działa w prawą stronę, natomiast moment od obciążeń zmiennych kręci w lewą stronę. W naszym przypadku zarówno moment od obciążeń zmiennych, jak i moment od obciążeń stałych działają w tym samym kierunku. Należy w tym przypadku zmienić kierunek działania obciążeń zmiennych. Kliknięcie na grot powoduje zmianę kierunku. Na tym etapie wprowadziliśmy już wszystkie interesujące nas wymiary i wielkości sił przekrojowych. Przechodzimy do zakładki Zginanie. W tym miejscu możemy wprowadzić dodatkowo zginanie kotwy lub grupy kotew od siły poprzecznej. Mamy w tej zakładce dwie opcje. Opcja pierwsza – mocowanie stalowej płyty kotwiącej z zaprawą poziomującą, podlewką. Opcja druga – mocowanie stalowej płyty kotwiącej bezpośrednio do podłoża bez zaprawy poziomującej.
Przy wybraniu wariantu pierwszego musimy określić dokładnie ramię momentu. Jest to odległość od krawędzi podłoża do osi blachy płyty kotwiącej, co widać dokładnie na rysunku. Zwiększony moment automatycznie uwzględniany jest w programie. Jeśli nie mamy podlewki, wybieramy opcję drugą. Możemy nie sprawdzać naprężeń od zginania dla siły poprzecznej, jeśli spełnione są dwa warunki, które opisane są w tej zakładce. Warunek pierwszy dotyczy tego, że przylegający element konstrukcyjny musi być wykonany z metalu oraz między nim a płaszczyzną kotwienia nie występują żadne inne przekładki. Połączenie to jest niesprężane. Warunek drugi mówi o tym, że łączony element musi na całej swej grubości przylegać do wkręconych do kotew DB śrub. Jeżeli wielkość otworów przylegającej części jest większa niż wartość podana w tabeli poniżej, to należy w sprawdzaniu nośności przekroju stalowego oraz wykruszenia z betonu uwzględnić jedynie najbardziej niekorzystnie obciążoną kotew. Ponieważ w wielu sytuacjach jest to kłopotliwe, zaleca się w przypadku przekroczenia wielkości otworu, które podane są tutaj poniżej, sprawdzenie kotew na zginanie, czyli przejścia do opcji pierwszej. W naszym przykładzie zakładamy, że płyta kotwiąca mocowana jest za pośrednictwem zaprawy poziomującej, a więc wybieramy opcję pierwszą oraz określamy ramię działania momentu. Zakładamy, że ramię momentu wynosi 25 mm. W następnej kolejności należy przejść do zakładki Beton zbrojenie po lewej stronie ekranu i określić wymagane parametry. Klikając rozwijamy tę zakładkę. W pierwszej kolejności określamy klasę betonu podłoża. Kotwy DB przeznaczone są do stosowania w betonie o klasie większej lub równej C20 na 25, a więc do wyboru mamy wszystkie klasy betonów wyższe od tej klasy, czyli od C20 na 25 aż do klasy C50 na 60. W naszym przykładzie wybierzemy klasę betonu C30 na 37. Następnie określamy, czy mamy do czynienia z betonem zarysowanym, czy z betonem niezarysowanym. Wybieramy opcję beton niezarysowany. W następnej kolejności określamy zbrojenie elementów, których kotwić się będą kotwy DB. Do wyboru mamy dwie opcje: zbrojenie normalne oraz zbrojenie gęsto. Zbrojenie normalne jest to zbrojenie z pręta o średnicy mniejszej lub równej 10 mm w rozstawie większym od 100 mm lub zbrojenie z pręta o dowolnej średnicy w rozstawie większym od 150 mm. W innym przypadku jest to zbrojenie gęste. Rodzaj zbrojenia ma wpływ na określenie nośności na wyrwanie stożka betonu i przy sprawdzaniu nośności odszczepienia stożka betonowego przy ścinaniu. Wybierzmy wartość domyślną, zbrojenie normalne. Następnie dalej określamy zbrojenie. Zbrojenie krawędziowe możemy wprowadzić wówczas, gdy mamy do czynienia z betonem zarysowanym oraz jeśli mamy markę kotwiącą blisko krawędzi podłoża betonowego. W naszym przypadku wprowadziliśmy beton niezarysowany, a więc nie mamy możliwości zbrojenia krawędziowego. Wróćmy z powrotem i zaznaczmy, że mamy do czynienia z betonem zarysowanym. Widzimy, że pojawiają się trzy możliwości. Opcja pierwsza – brak zbrojenia krawędziowego, czyli zbrojenia podwieszającego. Opcja druga – proste zbrojenie krawędziowe z pręta o średnicy większej lub równej 12 mm.
Opcja trzecia. Zbrojenie krawędziowe proste z pręta zbrojeniowego o średnicy większej lub równej 12 mm oraz strzemiona w rozstawie mniejszym od 100 mm. Ponieważ w naszym przykładzie mamy beton niezarysowany, świeżo wykonany, więc wracamy do poprzednich ustawień. W następnym kroku określamy rodzaj kotwy, którą chcemy zastosować w danym zadaniu. Mamy do wyboru w pierwszym oknie kotwę falową Db 682 oraz kotwę stopkową, inaczej nazywaną hakiem stopkowym Db 682. Załóżmy, że w naszym zadaniu zastosujemy kotwę falową Db 682. Zaznaczamy tę kotwę. Następnie określamy rodzaj materiału. Czy mają to być kotwy ocynkowane galwanicznie, czy kotwy wykonane ze stali nierdzewnej. Wybieramy kotwę galwanicznie ocynkowaną. Następnie wybieramy średnicę kotwy. Mamy do wyboru średnicę RD od 12 do 30. Są to wszystkie średnice oferowane przez firmę Pfeifer. Dodatkowo do wyboru mamy śruby klasy 5,6 oraz śruby klasy 8,8. Wprowadziliśmy już prawie wszystkie wymagane informacje. Możemy przejść do obliczeń, pomijając chwilowo wybór średnicy kotwy w sytuacji, gdy nie wiemy, jaką chcemy użyć. Obliczenia uruchamiamy przyciskiem z menu w górnym pasku narzędzi. Program automatycznie przeprowadził obliczenia zbiorcze dla wszystkich kotew. Widzimy, że dla kotew RD24 i RD30 nie mamy w tym miejscu żadnych wyników, ponieważ została źle wprowadzona grubość podłoża betonowego. Jest ona mniejsza od dopuszczalnej dla tych kotew. Poniżej widzimy, że dla kotew stopkowych RD30 za mała jest grubość podłoża oraz za mały jest ich rozstaw. W tym oknie widzimy nośności poszczególnych kotew. Wartości, które nie są spełnione, zaznaczone są kolorem czerwonym, czyli powyżej 100%. Kolorem zielonym natomiast zaznaczone są wartości nośności, które są spełnione dla danej kotwy. A więc na przykład dla kotwy RD20 nośność na siłę podłużną wynosi 45, na siłę poprzeczną 49. Ze względu na siłę poprzeczną i podłużną nośność wynikowa wynosi 79%. W tym miejscu mamy również informację o tym, czy wielkości blachy, odległości od krawędzi, rozstawy kotew oraz grubość podłoża są prawidłowe. Załóżmy, że wybierzemy w naszym przypadku kotwę RD20 z klasą śruby 5,6. Klikamy na tę kotwę i zatwierdzamy. Widzimy, że w zakładce rodzaj kotwy została ona automatycznie wpisana. Kolejne okienka w zakładce określenie nośności określają, że warunek nośności ze względu na podane siły wynosi 79%, czyli jest spełniony. Widzimy, że wszystkie podane tu wartości są prawidłowe. Przeprowadziliśmy już obliczenia. Wybraliśmy kotew, która spełnia wszystkie warunki nośności oraz warunki brzegowe odległości od krawędzi. Możemy przejść do raportu z obliczeń. Przechodzimy do zakładki Wyniki.
Wyniki mamy podzielone ze względu na siłę rozciągającą oraz siłę ścinającą. Pod wpływem działania siły rozciągającej program sprawdza nośność przekroju stalowego, wyrwanie stożka betonowego, wyciągnięcie kotwy oraz rozłupanie. Przejdźmy do warunku nośności przekroju stalowego. W wierszu sprawdzenie pokazana jest wartość określająca nośność przekroju stalowego. Widzimy, że jest to wartość 0,29. Oznacza to, że wykorzystanie nośności przekroju stalowego wynosi 29%. Dla wyrwania stożka betonowego wartość wynosi 0,45. Dla wyciągnięcia kotwy 0,36. Dla rozłupania 0,45. Dalej sprawdzana jest nośność przekroju ze względu na działającą siłę ścinającą. Sprawdzane są następujące warunki: nośność przekroju stalowego, zmęczenie lub zniszczenie krawędzi betonowej, odszczepienie stożka betonowego. Również tutaj widać, że wszystkie warunki nośności są spełnione. Dla nośności przekroju stalowego jest to wartość 0,49, dla zmęczenia krawędzi betonowej 0,21 oraz dla odszczepienia stożka betonowego 0,03. W ostatniej kolumnie podane są wartości, które wynikają z kombinacji i z równoczesnego działania siły rozciągającej i siły ścinającej. A więc sprawdzana jest kombinacja obciążeń, która uwzględnia nośności od siły rozciągającej oraz nośności od siły ścinającej. Wymiarowanie kotew jest przeprowadzone na podstawie wytycznych Europejskiego Instytutu Aprobat Technicznych ETAG 001, załącznik C, na podstawie raportu technicznego TR29 i na podstawie aktualnej aprobaty technicznej. Informacje te znajdziemy z prawej strony ekranu. Ostatnia zakładka w menu poziomym o nazwie Informacje umożliwia nam przejście bezpośrednio do katalogu technicznego oraz do aprobaty technicznej, z którymi można się dokładnie zapoznać. Dodatkowo program umożliwia nam wprowadzenie w obrębie jednego projektu kilku pozycji obliczeniowych. Służy do tego zakładka Zarządzanie projektem w lewym menu. Klikając na oknie prawym przyciskiem myszy pojawia nam się możliwość usunięcia danego elementu, dodania nowego elementu lub dodania istniejącego elementu. Zapiszmy nasze zadanie pod odpowiednią nazwą. Po kliknięciu przycisku Dodaj istniejący element pojawia nam się komunikat, czy chcesz zapisać zmiany w tym elemencie. Potwierdzamy, klikając na tak i wprowadzamy nazwę pliku. Załóżmy, że będzie to pozycja obliczeniowa numer 1, marka M1. Klikamy przycisk Zapisz. Pojawia nam się nazwa elementu, który przed chwilą wprowadziliśmy. W przypadku, gdy w obrębie jednego projektu mielibyśmy kilka pozycji obliczeniowych, np. pozycję drugą i pozycję trzecią, czyli np. kilka marek, klikając w tym oknie możemy dodać kolejne elementy. Po kliknięciu przycisku Dodaj nowy element należy nadać nazwę nowemu elementowi. W naszym projekcie mamy tylko jedną pozycję obliczeniową. Nazywa się marka M1. Klikając w tę ikonę, program umożliwia nam zapisanie raportów z wyników w formacie PDF oraz umożliwia nam otwarcie pliku jako PDF i wydrukowanie go.
Załóżmy, że przed zapisaniem pliku otworzymy go i przejrzymy, czy wszystko jest OK. Klikamy na ikonkę Otwórz jako PDF. Pojawia nam się raport wyników. Obejmuje on wszystkie dane, które wprowadziliśmy. Na początku określa rodzaj kotwy, rodzaj śruby, rodzaj betonu oraz czy kotew jest zginana. Następnie pokazuje wartości sił oraz parametry podłoża, które wprowadziliśmy oraz wszystkie wyniki obliczeń, warunki dla siły podłużnej oraz warunki dla siły poprzecznej. Na przedostatniej stronie w podglądzie wydruku mamy wszystkie właściwości i wymiary kotwy, którą wybraliśmy oraz instrukcję montażu, czyli maksymalny moment dokręcenia, minimalną głębokość wkręcenia śruby, maksymalną głębokość wkręcenia śruby i średnicę otworu elementu dokręcanego. Na ostatniej stronie wydruku mamy informację o dacie i miejscowości, w której dokonaliśmy obliczenia oraz miejsce na podpis dla wykonującego obliczenia i sprawdzającego. Dodatkowo pojawia nam się na samym dole informacja o tym, na podstawie jakich dokumentów i norm zostały wykonane obliczenia powyższych kotew. Zamknijmy podgląd wydruku. Ponieważ zapisaliśmy pozycję, należy jeszcze zapisać projekt, który wykonywaliśmy. Otwieramy zakładkę i zapisujemy projekt jako. Wcześniej wpisaliśmy dane projektu, że jest to Galeria Śródmieście w Łodzi, a więc tak samo nazywamy nazwę pliku. Nasz projekt posiada nazwę taką jak w danych projektu, czyli Galeria Śródmieście w Łodzi. Posiada jedną pozycję obliczeniową, pozycję pierwszą, markę M1. W przypadku, gdy projekt zawierałby wiele pozycji obliczeniowych, w oknie Zarządzanie projektem pojawiłyby się kolejne pozycje obliczeniowe.